Dzisiaj gramy w Minecraft. Dzisiaj gramy w Minecrafta GoCraft. Dawno tego nie było. I będziemy grali sobie w Minecraft GoCraft, tak? Dawno nie było tej serii. I no, tak, będziemy grali w Crafting and Building. Chodźcie i gramy. Widzimy się, jak mi się załaduje. Dobra, załadowało mi się. Pierwsze to ustawienie oczywiście. Zasady klubowe. Dobra. Jest włączone. Play. A tu mogę wejść? Na świat? Nie, nie mogę się włączyć do świata. Już nowy. Dobra, damy skrzynię bonusową sobie. Tak, żeby było, otwórz. Tak. To nam się załaduje. I będzie spoczko, loczko, moko, moko, widzimy się, jak mi się załaduje. Oczywiście. Dobra, to już mi się załaduje. Tak. Oczywiście jest ze mną mój kocurek inwalidkę, który jest podobno chory, inwalida. Weź nie bądź debilem. Ja teraz będziemy grać sobie. No i tak Minecrafta. Sobie. Właśnie teraz to wziąć, żeby grać Minecrafta. Poczekajcie, może być tak zrobimy. O! Jesteśmy na survivalu. Tak, craftingu and buildingu idzie nasza skrzynia bonusowa. Gdzieś nam tą skrzynię bonusową zrobiła. A tu jest. I co będzie? Jakieś podstawowe itemki. Tak. Bramy skrzyneczkę sobie. Mi się przyda może z itemami, z wszystkim. Tak. I idziemy może. Nie wiem. Ja tu bym się wziął kopał, ale ten. No razie nie jest eksik, tak? Ach, tylko kiepski teren taki. To co to? Ja gram. To jest chyba nowe rzeczy, bo takiego craftingu jeszcze nie grałem. Ja grałem craftinga, gdzie był ten taki zwykły węgiel na Minecrafcie, takiego tam widziałem i tu kurwa uknąłem.
Zrobiłem sobie deseczki oczywiście. O nie, o nie, o nie, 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 zombiaki, no zombiaki, debile ze mnie. No, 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 kurwa, nie. O kurde, dwa serca. Serca, dwa. Raz, dwa, trzy. Początek survivala, a ja sam kliknę. Dawaj żarcie, dawaj kurde żarcie. A, to ja w to muszę iść, bo w tamtą dobre kwiaty. Ciekawe, co tu ciekawego będzie. Krówka. Bagno to nie jest tym panem bagiem. Dobra, widzowie, jak zginę, to film się kończy. Dlatego bym chyba nie chciał. Ktoś mi powiedział z moich kolegów w szkole, że pod ziemią zawsze są ten kozackie. Pod wodą raczej, a nie pod ziemią. Ten, takie fajne skarby. O nie, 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 nie. Nie chcę tego kopać, nie nie, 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 chyba mnie, chyba mnie, nie. Tak obiecałem widzowie. Film się kończy, więc do zobaczenia. Zostawcie łapkę w górę i subika z dzwoneczkiem i widzimy się w kolejnym filmie. Eju!